Siemanko. Z tej strony Polski Królik, a to fabuła GTA 5. Będziemy dzisiaj grali w fabułę GTA 5. Nie pisaliście nic w komentarzach i dlatego jest fabuła. Nie wiem, czy wam się spodoba. Jeżeli nie, to szkoda, bo naprawdę fajna fabuła jest. Może się zmienimy na Franklina. Go akurat jakoś bardziej lubię niż Trevora. Ale też jest spoko. Ała. Franklin siedzi u niego w domu. Widać. GTA niestety nie miało pozwolenia na Apple, oryginalne rzeczy, a na auta też niestety. No ale trudno. I w dzisiejszym odcinku porobimy kilka misji i ulepszymy jego auto, jeżeli będzie mnie stać chociaż trochę. Zobaczymy, jaką on ma... O Jezu, o! Aha. Spoko. A to? No, ładne. Ładnie, ładnie. Ostatnio robiłem zakupy i dlatego... Granat, nie, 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 nie. Nie, chcę pistolet. Okej. A dzisiaj pójdziemy się stuningować auto i zrobimy napad na sklep. Okej? Trzeba znaleźć najbliższe Los Santos Custom. Gdzie to jest to Los Santos? O, tu jest Los Santos Custom. Najbliższe. Tu będzie chyba. Pojedziemy tu. Puścimy moją ulubioną muzyczkę, chociaż nawet nie wiem, jak to się robiło. Tak, to. Nie, moja ulubiona to jest non-stop. No bo nie, jednak nie. Pomyliło mi się z inną, bo w takiej innej grze miałem fajniejszą. Coś podobnego do GTA. O Jezu. Moje piękne prowadzenie. Jezu, znowu źle pojechałem? Dobra, pojedziemy inną drogą, bo tam widzę wyjazd.
O Jezu, taksi. Dzisiaj również będzie FIFA. I to tyle. Jutro będzie Skylanders i Olimpiada. Tak sobie ustaliłem. Ła! Niestety nie umiem dobrze prowadzić. I dlatego tak lamię. He, he, he. Będzie dzisiaj również online. Jeżeli będzie nieznajomy gość, bo z tym nieznajomym gościem lepiej mi się gra w GTA online niż samemu.
What miracle did you want me to perform?
O, ale mam rozwalone auto, naprawimy je oczywiście. Żeby nie było takie do dupy. Pancerz nam się nie przyda dobry. Kupimy na razie sobie ten. Hamulce niech będą, mogą być takie, zderzaki, silnik kupimy dobry. Wydech. Nie wiem, czy to będzie robiło jakąś tu duże znaczenie. Szkoda, że te mam zablokowane, ale te najbardziej mi się spodobały. O Jezu! Wyszedłem już. Sorry. Zaraz się wrócę do Los Santos Custom.
What's wrong with her now?
Myli mi się trochę. Właśnie z tą inną grą. Grilla. Ten może być. Jest nawet spoko. Maska. Taka jest brzydka. Takiej nie będziemy brali. Taką sobie weźmiemy.
Now that's a custom job.
Nie, znowu wyszedłem. Nie, ja naprawdę lamię w GTA. Nie jestem dobry. Zawrócimy. Dobra, wpuśćcie nas tam.
Here for the magic touch?
Po raz kolejny jesteśmy tutaj. Się dziwię, czy ten gościu się nie wnerwi. Światła ksenowe niby są lepsze, słyszałem. Tablica niebieska. Lakierowanie. Na razie weźmy sobie chromowany. Metaliczny zobaczmy, bo mi ostatnio nieznany gość podrzucił. O, taki size row. No, będzie czad. I dodatkowy. Też metaliczny. Size row będzie normalnie. Będzie beka. Ten był ładny. Ten. Ale do dupy wygląda. Tak nie gangstersko. Zobacz. Czy czarny już był? Chyba był. Czy nie? Albo może nie było. Czarna stal. Jak będzie chromowany, tylko taki. A to nie. Metaliczny zrobimy. Jasny fiolet również. Klatki. To z tyłu się zmienia. Tak, niech będą klatki. Dach. Niech będzie taki jak mamy. Progi.
Looking sharp.
Karbowe progi. Spoiler. Musi być spoiler. Nie obejdzie się bez spoilera. Ten nie jest wcale fajny. Spójrzmy sobie na to. O, ten jest chyba najfajniejszy. Zawieszenie. Szkoda, że nie możemy rajdowego. To jest najwyższe, a my mamy niskie. Skrzynię biegów już mam rajdową.
This'll give me some more zip.
Turbo. Już mamy mało pieniążków. Nie stać nas na turbo. Koła. Rodzaj kół.
Luksusowe. Ale drogie. Dobra, niech będą te. Tylko na to mnie stać. I chyba już na nic więcej. Szyby ewentualnie. Te mnie tylko na te są fajniejsze. Te są najfajniejsze. Albo nie stać mnie na te. No kurde. Kiedy indziej tu przyjedziemy. Ale czad. Ładnie to auto teraz wygląda. Jezu, jaka muzyczka może być. Zaparkujemy tutaj. I trzeba kogoś zabić. Ma kasę? Nie ma. Nie no, co za zdzichu. Dobra, teraz będziemy uciekali przed policją.
The video game features levels like Cluttered Warehouse, African Rebellion, Polar Nonsense, Desert
Boże, gdzie ja wjechałem? Nie.
levels like nothing you've played before, including the surprise space level we won't talk about.
Ludzie. Dobra, zgubili nas. Nie! Dobra.
We should chill sometime.
Trzeba ją gonić i jej nawalić.
Ty też nawalimy. Ty łajzo! Co na pały dzwonisz? Ty też łajzo. Fagosy tu jadą.
Hey, you don't see me driving here?
O, no gliny nas gonią, nie! Dobra, teraz im uciekniemy na lajcie.
If you think coming to Los Santos and being a star is the answer to your problems, you are very much mistaken.
Spokojnie, jak na wojnie. 13 minut już to trwa.
What people don't realize is that being a star will probably just get you a table at a restaurant and seats at a show.
Na dzisiejszy odcinek. I zdążę! Aj, nie zdążyłem, szkoda.
It doesn't really solve the soul-crushing experience of being a human being.
Nie! Gliny tu jadą. Dobra.
No sailboat or wind chime or hairstyle or 18-year-old model can do that.
Teraz im uciekniemy. Uciekniemy im i skończymy odcinek gdzieś w jakimś innym miejscu, bezpieczniejszym.
I know for sure. Only you can do that. And if you really listen to this music, you'll figure out how.
Nie!
Breaking news.
Supermodel Carrie McIntosh and her dog attacked.
A fitness guru is busted in a massive smuggling operation.
Nie, nie złapią mnie, nie mają szans.
Attacked supermodel and her pooch while parking on Portola Drive in Los Santos.
No nie! O fuck.
$3,000 collar after chasing her dog down the street.
O fuck you.
Officials believe he will probably sell it for drugs.
Fitness guru
Dobra, uciekniemy im teraz na lajcie. Uciekniemy, uciekniemy, uciekniemy.
busted smuggling rhinoceros
Nie ma bata, uciekniemy im. No nie, Menela, szybko.
mixed with his highly successful promising great abs, fantastic erections, and reduced IQ.
Ja się schować muszę przed glinami.
This was Weasel News.
Nie znaleźli mnie. Dobra, kończymy w tym miejscu odcinek. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie na więcej. To na tyle. Cześć. Albo zaraz coś drugiego nagram. No to na tyle, cześć.